Siemaneczko ziomeczki, witam was w moim pierwszym odcinku. Jak widzicie, mam tu figurki. W tym odcinku zaprezentuję wam wszystkie figurki Kaja, więc przejdźmy do roboty. Dobrze, więc może zaczniemy od tej figurki. To jest figurka Kaja w trybie dżungla. Dostałem go wczoraj. Co? Mam taką twarz. Nie wiem, czy to wszystko na filmie będzie widać. O, ma taką twarz. W zestawie były dwa miecze. Jeszcze wojownik Anakondraja, ale to pokażę wam w przyszłych odcinkach. Dobrze, więc zakończmy temat tego Kaja. To jest strój Kaja w trybie techno. Moim zdaniem jest on najdokładniej wykonany. Jest on ciekawie zrobiony. Odróżnia się od reszty. Tu jest Kai w trybie początkowym, jak widać. I to jest Kai w trybie ZX. Dobrze. Więc <clears throat> zapraszam Was wszystkich gorąco do mojego następnego odcinka. Trzymajcie się i na razie.